Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. KSW ponownie informuje nas o kolejnym zestawieniu, tym razem ogłoszono walkę na gali KSW 51 w kategorii do 66 kg, w której wystąpi Filip Pejic i Krzysztof Klaczek. Tak jak mówiłem w ostatnim filmiku, kategoria 6-6 obecnie leży, no i mamy w niej więcej zagranicznych zawodników jak Polaków, więc skoro Filip Pejic pokonał już Filipa Wolańskiego, to z polskich zawodników został mu już tylko Klaczek. Oczywiście Filip swoją walkę w debiucie dla KSW wygrał, Krzysztof przegrał, więc gdzieś tutaj może nam to nie za bardzo pasuje, ale jeśli patrzymy na ten ranking KSW, no to lepiej przegrać z Wrzoskiem niż wygrać z Wolańskim. Gdzieś dlatego, że no Marcin jest byłym mistrzem kategorii piórkowej, też był wysoko w tym rankingu, no wiadomo, Marcin opuścił teraz kategorię piórkową, ale musimy pamiętać też, że Klaczek ratował galę KSW 48 i na ostatnią chwilę tutaj podjął się walki z Marcinem, więc kolejna szansa mu się jak najbardziej należy. Na pewno nie jest to łatwiejsza walka, dlatego proponowałem tutaj właśnie walkę z Waso, bo Krzysiek nie może sobie pozwolić na kolejną porażkę, więc powinien tutaj dostać troszeczkę mniej wymagającego zawodnika, a później dopiero atakować coś mocniejszego. No bo niestety, jeśli Krzysiu zaliczyłby porażkę, no to prawdopodobnie pożegnałby się z KSW, więc czeka go ciężkie tutaj wyzwanie, tak? Filip Pejic pokonał Filipa Wolańskiego poprzez knockout. Znokautował zawodnika, który jest znany z twardych walk, mocnej głowy, a jednak tą pierwszą walkę w karierze tutaj Chorwat mu zaserwował, więc leszczem żadnym nie jest. No i tutaj może w KSW namieszać, tak? Miałem nadzieję tutaj na walkę Filipa Pejicia z Romanem Szymańskim. Byłaby to dobra walka rankingowa, ale skoro Roman też ucieka do wagi lekkiej, no to walka z Klaczkiem jest tutaj jedynym takim konkretnym rozwiązaniem, tak? Filip Wolański jest teraz w bardzo trudnej sytuacji. Krzysztof Klaczek no też jest po porażce, tylko wiemy, w jakich okolicznościach ta porażka mu się dopisała, więc gdzieś trzeba przymykać na to oko, ale można powiedzieć, że Krzysztof nie tylko stoi przed trudnym wyzwaniem, ale też stoi przed dużą szansą, bo jeśli udałoby się pokonać Filipa, a następnie poprosiłby o walkę z Torresem i również by ją wygrał, no to po tych dwóch wygranych walkach mógłby apelować o walkę o pas. Na pewno taką walkę by dostał, choćby z tego względu, że KSW chciałoby wystawić Polaka do walki o pas, więc od tej walki będzie zależało bardzo dużo, tak? Albo Krzysiu zrobi krok w kierunku pasa, albo zrobi krok w kierunku opuszczenia federacji. Myślę, że nie jest to walka nie do przejścia, ale będzie ona trudna. Klaczek za dobrej szczęki tutaj nie ma, no a Pejic ma kowadło w łapie.
Więc knockout jest tutaj bardzo prawdopodobny, ale też wiemy, że jeśli walka wyląduje w parterze, no to Chorwat będzie w wielkich opałach, więc jest to naprawdę fajne zestawienie, tak? Myślę, że przyniesie nam dużo emocji, ja jestem zadowolony. No obawiałem się tutaj troszeczkę, że Klaczka już w KSW nie zobaczymy, ale na szczęście powraca i to mnie cieszy. Jest to dobry, fajny zawodnik i warto, myślę, w niego zainwestować. Nawet jeśli przegrałby teraz swoją walkę z Filipem Pejiciem, to powinien, tak jak Michał Michalski, dostać trzecią szansę. No i taka walka Klaczek-Wolański też byłaby ciekawa, ale ja wierzę, że Krzysiek tę walkę wygra i powtórzy to, co zrobił Damian Stasiak. Dla mnie jest to świetne zestawienie, ale jestem ciekaw, co wy myślicie o tym zestawieniu. Komentarze do waszej dyspozycji, ankieta w prawym górnym rogu. No a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.